Pamiętasz, jak się poznaliśmy?
No.
Dziewczyno, ty jesteś szalona po prostu. O 1:00 w nocy wzięłaś trzech kompletnie pijanych facetów na stopa.
Mhm.
A zdajesz sobie sprawę, co mogłoby się wydarzyć, gdybyś źle trafiła?
Nie byliście pierwsi, których wzięłam. Przed wami był jeszcze jeden facet, którego podwiozłam na pole namiotowe i dwóch skate'ów. No a później wy.
Ładnie.
No.
Pięknie pachniesz.
Cieszę się, że ci się podoba.
Poczekaj. Mam dla ciebie niespodziankę. Zaczekaj tu, dobra?
Ale czekaj, no nie zostawiaj mnie tu samej.
Zaraz wracam.
No weź!
Nie będę daleko.
No proszę cię.
Słuchaj, mam prośbę. Zamknij oczy, dobrze?
No po co?
Proszę cię, zamknij oczy, zrób to dla mnie. Jak wrócę, to otworzysz. No zamknij.
No weź, no.
Nie, nie, proszę.
Ale na sekundę.
Na dwie.
Dobra, ale szybko wracaj.
No zamknij.
No, zamknęłam.